Poczytajmy razem. Bajkowe historie stworzone przez dzieci. Opracowanie literackie Agnieszka Goszczycka. Jeż-Kolczatek. W zielonym lesie przy niewielkiej sośnie miał swoją norkę Jeż-Kolczatek. Nie był nadzwyczajny. Ot, zwykły jeż z czarnym noskiem i kłującymi kolcami. W swojej norce miał wygodne łóżeczko i spiżarnię pełną zapasów. Myślał, że niczego mu nie brakuje, a był jednak smutny. Widział, jak inne zwierzątka bawią się razem wesoło, a on był ciągle sam. Nieraz chciał wyruszyć w poszukiwaniu przyjaciela, ale był to bardzo nieśmiały jeż i przekładał swoją wędrówkę z dnia na dzień. Tak mijały tydzień za tygodniem, a Jeż-Kolczatek był ciągle sam. Pewnego dnia, gdy słońce ciepło grzało, a na niebie bieliły się chmurki, Jeż-Kolczatek usłyszał wesoły śmiech. Wyjrzał ze swojej norki i zobaczył bawiące się zajączki. Nieśmiało do nich podszedł, a one zaprosiły go do wspólnej zabawy. Zarumieniony z radości Jeż-Kolczatek wytężał wszystkie swoje siły, aby dogonić zajączki. Miał jednak zbyt krótkie łapki i gdy przystanął na chwilę, aby odpocząć, zajączki były już daleko. Powrócił więc do swojej norki i był bardzo smutny, że nadal jest sam. Nagle obok jego mieszkanka przebiegły wiewiórki. Sunął więc swój czarny nosek, ale nie miał odwagi poprosić o włączenie go do zabawy. Bawiące się w berka wiewiórki zobaczyły smutnego jeża Kolczatka i chcąc go rozweselić, zaprosiły do zabawy. Uszczęśliwiony jeżyk mocno odbił się łapkami od ziemi, ale gałąź, na której siedziały wiewiórki, była zbyt wysoko i nie mógł do niej doskoczyć. Powrócił więc do swojej norki, zakopał się w pierzynkę z liści i zasnął z mocnym postanowieniem, że wyruszy w las w poszukiwaniu przyjaciela. Jak postanowił, tak też uczynił. Kiedy zaświeciło słoneczko, wybrał się w swoją wędrówkę. Szedł już bardzo długo, łapki mu się zmęczyły, a nadal nie znalazł przyjaciela. Postanowił więc chwilę odpocząć i przycupnął pod rozłożystym muchomorem. Nagle usłyszał wołanie o pomoc. Pobiegł szybko w tym kierunku i zobaczył małą myszkę, na którą czaiła się żmija. Nie namyślając się długo, zwinął się w kolczasty kłębek i potoczył w stronę żmii. Jego kłujące kolce zraniły jej skórę tak boleśnie, że szybko uciekła, zostawiając swoją ofiarę.
Drżąca jeszcze z przerażenia myszka ze łzami w oczach podziękowała Jerzykowi za ocalenie jej życia i obiecała dozgonną przyjaźń. Zarumieniony z radości Jeż-Kolczatek poprosił nieśmiało myszkę, aby z nim zamieszkała. W zielonym lesie, przy niewielkiej sośnie mieszkał w norce Jeż-Kolczatek, a razem z nim mysz Szare Uszko. Nie był to jednak smutny jeżyk, lecz radosny, gdyż znalazł swojego przyjaciela, nie był już sam. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na inne bajki w bajkowym słuchowisku.